Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapeczkę i, i dzwonek. No bo co, dzwon też jest.
No dobra, dzisiaj widzowie będziemy grać w Sonic Morfy i chyba już nawet widzę jednego. Już trochę przed nagrywkami y, ze zebraliśmy morfów, ale on się nie chce zebrać.
Bo go już zebraliśmy.
A, chłopaki już go zebrali, no dobra. No to teraz y, trochę Janek coś może powiedzieć od siebie.
Tam jest.
No dawaj Janek, mów.
Yy, ale pamiętajcie, że będzie jeszcze jakiś Sonic.
To też. A nie, jednak nie.
Będzie, będzie. Będzie nie tylko, będzie na przykład też jakiś czarny Sonic.
Shin Sonic. Będzie Shin Sonic i będzie Exe Sonic.
Exe Sonic.
Ale tak w ogóle...
Ja to mówiłem, że będzie akcja.
No dobra, ale chłopaki, zobaczcie, ja tu znalazłem Bacon Sonic jakiś i to też możemy... Z... Co jest? Widzicie to?
Bacon. To jesteś ty.
A tu mamy jeszcze jakiegoś Spidermana.
No, Spiderman.
Ło, ale fajny.
No.
Zobaczmy, czy możemy się w niego... Yy...
Ale on jest mega szybki, co nie?
No ja nie wiem.
No, mega szybkie. To jest mega szybkie postacie.
Dobra, ale zobaczmy, czy możemy tego... Z... Yy... O, mamy Spidey Sonic.
Spidey!
Zobaczmy, czy jest szybki.
Spiderman, Spiderman.
No, mega szybkie, mega, mega szybkie.
Cicho, cicho. Ło, ale szybki. Ło, ale skacze, widzieliście to?
Ten różowy też jest szybki.
Cztery.
Patrz, a nawet możemy...
Można skakać podwójnie.
Wow. No, podwójnie.
Dobra, teraz...
Jak się chmurką.
Nie no, ja... Ja nie chcę być tym Shin Soniciem, bo on za, za szybki jest. Znaczy, co ja powiedziałem? Spidey Soniciem oczywiście. No dobra, no to...
Najlepiej pójść na parkura.
O, patrzcie, tu jest jakiś śnieżny.
No, wiedziałem to.
Ło!
Pokaż tego śmiesznego.
A brzydki jakiś, nie podoba mi się.
Całe białe.
Kwaśny Sonic, zobaczmy.
O.
Właśnie sobie.
O ku...
O.
O kurde.
Ej, okej, ten jest ładny, ten jest ładny.
Mega.
No, mega ładne. To chyba czerwony Sonic jakiś.
No. Co jest? To jest Sik z Doorsów.
Gdzie?
Nie. O, tam gdzieś po las. Tam jacyś ludzie za nami...
Ej, no widziałem Sika.
Tam jacyś ludzie za nami biegną. Chyba wiedzą, że my to... Że jesteśmy ekipą Jaliona.
No.
No właśnie Jalion tutaj jest obok mnie. Jal, Jalion powie coś.
Siemano, widzowie.
No on, on już tu mówił, ale możecie się nie skapnąć, że to on jest. Po prostu teraz y, nagrywamy ze swoją całą ekipą. Y, powiedz coś, y, Dawidos.
Mhm. Cześć.
No to jest Dawidos, a ja jestem Szymol.
No, a ja jestem Jalion.
No, to jest nasza taka ekipa nagrywkowa, będziemy nagrywać. No dobra, ale my musimy szukać morfów, a nie gadać tylko.
No.
No nie musimy tylko gadać i nagrywać takie coś.
Ty, widzieliście?
No.
Tam była jakaś czaszka, patrz.
No to jest Morf!
Co to jest? Do tego jeszcze nie doszedłem u mnie na koncie.
Morf!
Wow!
Morf, dawaj sprawdź.
Ale wiesz? Ale kozak.
No, kozaczki.
Morf.
O, kwaśny!
Co jest? Patrz, jaki ten jest.
Kwaśny! Kwaśny Sonic.
Nie, to nie kwaśny, to inny. Ale bardzo podobny do kwaśnego. Jan... Jalion, masz rację. A to twardy, tu chyba jakieś giga rzadkie.
Co jest? Poszukamy Blue?
To jakieś rzadkie chyba są.
No.
Blue w gaciach.
Dobra, możemy poszukać y, tego Rainbow Friends Sonic.
No.
Myślę...
Szkoda, że tam nie ma napisane, w jakiej oni, oni są w okolicy.
Ale...
No. O, patrzcie, tu coś leży.
Tutaj by... Ej, chłopaki, wiecie, że tutaj są jeszcze światy?
No to jest Morf! Morf! No światy.
O.
To jest ten. Jakiś inny. Tak.
To chyba będzie morf chyba.
No to szukamy tutaj jakiegoś innego morfa.
Tylko nie wchodźcie do tamtej dziurki tam.
No. Gdzie?
O nie, spadłem.
Teleportuj się.
O, dobra. A nie, to jest chyba ten sam świat.
Teleportuj się tam znowu.
Nie, nie. O, patrzcie, tu widzę jakiegoś morfa.
Czego przecież zbieraliśmy.
Tak?
No, to jest tamten, którego pierwszego próbowałeś złapać.
A, dobra. O, patrzcie, tu jest jakaś... Tu można biegać do góry nogami?
Można, można. Ale jak jest bardzo...
Zobaczmy. O nie, nie da się.
Ale jak się jest bardzo szybkim Soniciem, no to można.
No. Dobra, te, tepnijmy się. Co to jest?
Co to jest?
A, to to. Double jump. O, dobra. U, widzieliście jaki parkour? Tam, patrzcie, jakiś morf.
No. Wow.
Jak to pomyśli?
Dawaj. Chyba jakiś...
Ronin dziwny.
Co jest?
O, patrz, tam jest Superman.
Nie spadłeś tam.
Nie, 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 nie.
Wiesz, że to się wspinać na tę górę? Ja.
No, da się, da się.
Musieliśmy się teleportnąć.
No telefon.
Teraz pierdnąć.
Telepierdnąć. Ty, patrzcie, tu jest jeszcze jakiś.
Wiedźma! Wiedźma Sonic. Co jest?
D- dzi- dziwny.
Zgadłem.
A tu? Ej, to jest jakiś nawiedzony ring chyba.
Albo co? Może to będzie jakiś Excess Sonic. Latałeś!
O, patrzcie, jak to uratowałem.
Dawaj.
No latasz.
Sprawdź, co to jest.
Dźwięk zachęcenia?
<laughs> Zachęcenia.
Co? Aha.
Aha, nic.
O nie, mamy mało baterii.
To niedługo nam się skończy filmik.
Ale i tak już.
Dużo mamy.
No dobra, to widzowie, idziemy odblokować tego morfa Supermana i już kończymy. Bo jutro będzie filmik z <clears throat> podróbkami Minecrafta. Dobra, mamy Supermana i teraz y, zobaczmy, gdzie my go mamy, zmienimy się, pokażemy wam i to będzie na dzisiaj koniec.
Tylko musimy je zainstalować. Zmieniła się.
No. Papa widziałem.
No ale na razie nie, Janek. <laughs> Jeszcze Supermana musimy znaleźć tutaj.
No.
O, mamy tutaj tego przerażającego. On jest giga fajny.
Ej, zauważyliście, że na końcu jest...
Wow. No dobra, widzowie, z takim skinem się z wami żegnamy. Żegna się z wami Szymol, Jalion. No pożegnaj się.
Papa.
I Dawidos.
Pa.
Chyba cię nie usłyszeli.
Pa.
No dobra.
I gdy poczułem magię, chciałem tego naprawdę. Chciałem życie mieć jak w bajce.
Co jest?
Więc zostanę tu na zawsze.